Z uwagi na fakt, że są to w miarę zasadnicze zmiany, zwłaszcza w komunikacji autobusowej, oraz z uwagi na to, że tak naprawdę komunikacja publiczna jest ważna dla nas wszystkich, tak? Codziennie dojeżdżamy do pracy, do szkoły, codziennie korzystamy z niej. Rada Osiedla stwierdziła, że niezbędne są konsultacje społeczne z państwem, z naszymi mieszkańcami. Celem takich konsultacji jest zebranie od państwa najważniejszych opinii, uwag, sugestii, które będą wykorzystane do opracowania opinii Rady Osiedla, która będzie uchwalona w przyszłą środę na sesji Rady Osiedla. Później ta opinia będzie wysłana do Zarządu Transportu Miejskiego w Poznaniu. Liczymy na to, że Z P L N weźmie naszą uwagę, nasze uwagi, czyli Państwa uwagi na poważnie. E, niestety tu mamy już czwartą konsultację, tak? Codziennie na innym osiedlu. Zaczynaliśmy od osiedla Czecha, później było osiedle Tysiąclecia, Wczoraj Lecha. Dzisiaj kończymy na osiedlu Rusa, e, gdzie zapraszamy, zaprosiliśmy Państwa, mieszkańców Rusa i Zodiaku. E, proszę Państwa, projekt, który za chwileczkę Państwu przedstawimy, jest oczywiście przygotowany przez Z P N. Żaden niestety z przedstawicieli Z P N nie mógł dzisiaj przyjść, ani w poprzednie dni. E, za chwilę oddam głos koledze z Rady Osiedla Krzysztofowi Cielochowi, który jest powiedzmy no, fascynatą komunikacji publicznej. Postara się Państwu przedstawić w miarę dokładnie przebieg planowanej linii tramwajów i autobusowych. Następnie przedstawimy uwagi i sugestie, które wstępnie wypracowaliśmy na Radzie Osiedla, a także uwagi, które były zaprezentowane na poprzednich konsultacjach wczoraj, przedwczoraj i w poniedziałek. Po tych, powiedzmy, pół godzinie mniej więcej prezentacji nastąpi punkt kulminacyjny, czyli będziemy oczekiwali od Państwa sugestii, propozycji do przedstawionego projektu komunikacji miejskiej. Także to na tyle. Dziękuję. Oddaję głos Krzysztofowi Cielochowi.
Proszę Państwa, takie jest pytanie na samym starcie, czy dobrze mnie będzie słychać bez mikrofonu, że tak powiem, nie będę miał jak wychwycić wszystkiego. Czy dobrze mnie słychać, proszę Państwa? Czy tam z tyłu, czy tam z tyłu też dobrze słychać? Nie.
Raz, raz. Czy teraz dobrze słychać? Tak? Dobrze. W takim razie zaczynamy. Proszę Państwa, nazywam się Krzysztof Cielok, jestem radnym w Radzie Osiedla Chartowo, a prywatnie jestem miłośnikiem komunikacji miejskiej, dlatego podjąłem się tego dość ambitnego zadania przedstawienia Państwu tych zmian, czy to projekt Z T M-u, czy to nasze tutaj takie wstępne uwagi do tego projektu. Więc tak. Proszę Państwa, widzą tutaj Państwo na rzutniku linią czerwoną nową trasę tramwajową. Ma ona długość dwa i pół kilometra i tak naprawdę się, mogłoby się wydawać, że dwa i pół kilometra nowego tramwaju w porównaniu do całego układu tramwajowego w mieście to jest bardzo mało. A to nic bardziej mylnego, te dwa i pół kilometra wnosi bardzo dużo do komunikacji, zwłaszcza u nas na Ratajach, i wprowadza taką małą rewolucję, ale głównie w komunikacji autobusowej, a nie tramwajowej. Wracając do samej trasy, jak wspomniałem, dwa i pół kilometra, z czego około kilometra w tunelu. Na nowej trasie znajdą się przystanki Osiedle Lecha, Piaśnicka Rynek, Piaśnicka Kurlandzka, Szwedzka, Szwajcarska oraz pętla tramwajowo-autobusowa na Ranonych. Dwa z tych przystanków, które właśnie wymieniłem, znajdą się w tunelu. Są to przystanki Piaśnicka Rynek i Piaśnicka Kurlandzka. Niewątpliwie nowa trasa zapewni bardzo szybkie połączenie mieszkańców głównie osiedla Rusa i Czecha, obok których przebiega ta linia. Bardzo szybkie połączenie z centrum. Skróci się czas dojazdu dla wielu, wielu z nas, mieszkańców Rataj. Prosty przykład, żeby wprowadzić jeszcze szereg zmian do tych naszych propozycji. Chcemy poznać Państwa zdanie, jak Państwo by woleli, żeby ta komunikacja na Ratajach u nas działała. I zbierzemy wszystkie głosy, wszystkie dokładnie przeanalizujemy, postaramy się wybrać jak najlepsze warianty i właśnie prześlemy je do Zarządu Transportu Miejskiego i mamy nadzieję, że Zarząd Transportu Miejskiego te sugestie uwzględni. Przytoczę teraz Państwu kilka ciekawszych pomysłów, jakie usłyszeliśmy od mieszkańców podczas tych konsultacji. Mieszkańcy osiedla Czecha proponują dla przykładu, by linia szesnaście, oczywiście tramwajowa linia szesnaście, zwiększyła swoją częstotliwość do pięciu minut.
Ponieważ mieszkańcy ci są zmartwieni, że dotychczasową trasę górnicką na odcinku osiedle Lecha Górnicka już nie będzie obsługiwać pięć tramwajów, tylko cztery, no chociażby z racji takiej, że jedynka już nie pojedzie właśnie w stronę Górnickiej, tylko na Franową. Dalej mieszkańcy z kolei osiedla Przemysława chcieliby, by na pętli nowej, nowo powstającej na Franowie, oprócz wiat przystankowych, jakie są tam obecnie budowane, żeby była poczekalnia dla pasażerów. No z racji takiej, że Zarząd Transportu Miejskiego proponuje tam zrobić dość duży punkt przesiadkowy z tramwaju na autobus, tudzież odwrotnie, no rzeczywiście, a już najbardziej zimą, przydałoby się, żeby móc tam w sprzyjających warunkach na tę swoją przesiadkę poczekać. Dodatkowo, proszę Państwa, Zarząd Transportu Miejskiego przewiduje w swoim planie umieszczenie biletomatów na nowej trasie tramwajowej. Mają być one zlokalizowane podobnie, jak to ma miejsce na Pesce, czyli jak gdyby w stronę centrum biletomaty na każdym przystanku. Naszym zdaniem jest to o tyle niewygodne, że na przykład jadąc do Franowa już będziemy mieli kłopot, żeby zakupić bilet, bo trzeba będzie przechodzić górą na drugą stronę. My za to proponujemy umieścić biletomaty na punktach przesiadkowych, czyli na osiedlu Lecha, na przystanku Piaśnicka Kurlandzka, na tym punkcie przesiadkowym, że nie pod ziemią, tylko do góry, w jakimś takim miejscu, w którym się będą wszystkie alejki spotykać, yy, prowadzące od przystanków autobusowych do tramwajowych. No i dalej przydałby się biletomat także na samej pętli na Franowie. Dalej mieszkańcy osiedla Czecha postulowaliby linię dziewięćdziesiąt dwa postawi, zostawić na starej relacji, żeby jeździła ulicą Piaśnicką, jak gdyby pomiędzy osiedlami Czecha i Rusa. Kolejny postulat też mieszkańców, by linię jedenaście zachować na Piotrkowską. Naszym zdaniem jest to całkiem dobry pomysł, ponieważ gdyby skierować według propozycji Z T M-u linię jedenaście na Ogrody, no to wówczas mamy już drugie połączenie z Ogrodami, bo linia siedemnaście też tam dojeżdża, a będzie jeździć bez zmian do tej pory, siedemnastka i piątka zresztą. No natomiast tutaj minusem tego rozwiązania właśnie by było, że tracimy bezpośrednie połączenie z Piotrkowską. Dalej mieszkańcy osiedla Czecha chcieliby, no nie, oczywiście nie, nie, nie tylko mieszkańcy osiedla Czecha, ogólnie mieszkańcy chcieliby, żeby linię pięćdziesiąt trzy zwiększyć liczbę kursów na tej linii, bo według propozycji Zarządu Transportu Miejskiego linia ta ma być obsługiwana nie tymi długimi autobusami jak do tej pory, tylko tymi krótszymi, które mają dwanaście metrów. I autobus ma jechać tylko raz na osiemdziesiąt minut. No, bardzo rzadko. Dlatego chcielibyśmy, żeby jeździł częściej. Dalej mieszkańcy osiedla Przemysława zgłosili sugestię, żeby linię dziewięćdziesiąt siedem, która ma zawracać na osiedle Przemysława, żeby Puścić ją troszeczkę dalej, aż do ulicy Darzyborskiej. Umożliwi to dostęp do autobusu, który będzie jeździć często ulicy mieszkańcom Królowego Pola. Dalej mieszkańcy Folwarcznej osiedla Przemysłowa zasygnalizowali nam taki problem, mianowicie synchronizacja linii pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt sześć i dziewięćdziesiąt siedem. Czyli dokładnie te linie, które jeżdżą ulicą Dymka w okolicach osiedla Przemysłowa. Mianowicie problem do tej pory dla tych mieszkańców jest taki, że Zarząd Transportu Miejskiego tak układa rozkłady jazdy, że jedzie jeden autobus za drugim, potem jest na przykład dwadzieścia minut przerwy i dopiero jedzie jakiś kolejny. A dlaczego by tak nie ułożyć rozkładów jazdy, żeby w równych odstępach te autobusy jeździły? Dalej spotkaliśmy się z zapytaniem, z zapytaniem mieszkańców, tutaj już akurat osiedla Tysiąclecia, co będzie z bezpośrednim połączeniem tramwajowym Franowo-Śródka. Proszę Państwa, tak jak wspomniałem, trasę kórnicką, czyli od osiedla Lecha do Kórnickiej mają obsługiwać cztery linie tramwajowe, aczkolwiek Zarząd Transportu Miejskiego, który w tych planach
Zapraszam Państwa do wypełnienia otwartych ankiet, które były rozdawane na samym początku. Tak samo jak Państwa wnioski, które będziemy spisywać, na samym końcu naszego spotkania podsumujemy. Tak samo można wypełniać ankiety otwarte, wrzucać do naszej, powiedzmy, takiej prowizorycznej urny. W przyszłym tygodniu, poniedziałek, wtorek, będziemy pracować nad, nad Państwa propozycjami, nad Państwa wnioskami sporządzonymi na tych, w tych ankietach. Jak już powtarzałem, w środę mamy Radę Osiedla, na której podejmiemy uchwałę w związku z opinią Rady Osiedla w kwestii komunikacji miejskiej, także to tyle w kwestii organizacyjnej. Zanim przejdziemy jeszcze do uwag, czy są jeszcze inne pytania a propos przebiegu linii, żebyśmy mieli jakby ten temat zakończony już?
Dalszej części miasta. Czemu? A, tak samo, najwięcej głosów jeszcze dotyczyło likwidacji autobusu pospiesznego A. Mieszkańcy czują się odcięci od, czują się dzielnicą peryferyjną, która nie ma połączenia z centrum miasta i z dalszymi punktami miasta. Poza tym jeszcze no, to odcinanie Chartowa od miasta to jest punkt jakby najważniejszy w tych wystąpieniach. I ostatnie wystąpienie pana z grupy inicjatywnej Przystanek Folwarczna jakby potwierdza to, że troską mieszkańców jest to, żeby jednak ta trasa na Franowo i wszystkie związane, otwarcie nowej trasy na Franowo i związane z nią Udogodnienia nie stały się nie udogodnieniami, a wprost przeciwnie, utrudnieniami. Dlatego właśnie podjęliśmy